No, wydarzyło się parę bardzo, ale to bardzo ważnych i ciekawych zresztą rzeczy. Będziemy musieli o nich porozmawiać. W tym filmie będą trzy naprawdę ważne tematy. Wszystkie wydają się takimi tematami, które mogły być, wiecie, tym najważniejszym tematem odcinka, więc sprawa nie jest prosta. A tymi tematami, o których porozmawiamy, jest komisja do sprawy afery wizowej, na której wydarzyła się bardzo dziwna, przewrotna rzecz. Będzie temat Ukrainy, Polski, a także rolników, no bo wiadomo, protest, te sprawy, rzeczy, które wydarzyły się w Paryżu, więc o tym wszystkim trzeba porozmawiać. A na to wszystko nachodzi nam afera z MBA-ami, czyli afera jeszcze tak naprawdę PiSu, związana z, na razie wychodzi na to, fejkowymi trochę studiami, które wypisywały dyplomy i teraz CBA dokonało aresztowań i postawione są zarzuty i to zarzuty z kategorii zorganizowana grupa przestępcza, więc naprawdę grubo tam poszło. Co mam wam powiedzieć? Naprawdę bardzo ciekawy odcinek. Zostawcie lajka, zostawcie suba, żeby być na bieżąco. Nam będzie bardzo miło. Wy będziecie widzieć nasze filmy, więc idealny deal. I co? No lećmy do materiału. I zacznijmy od kwestii komisji do badania afery wizowej. I musimy przyznać, że byliśmy trochę zaskoczeni. Wydawało nam się, że komisja do badania tej afery będzie najnudniejszą ze wszystkich komisji, no bo mamy jeszcze Pegasusa, mamy jeszcze kwestię wyborów kopertowych. No i ta afera wizowa gdzieś tam wydawała się przed tymi wyborami, że może jest trochę rozbuchana, może trochę nie ma znaczenia, może jednak gdzieś tam ona będzie taka ukryta pod spodem i nie będzie się wbijała na powierzchnię i o Boże, myliliśmy się i to srogo, bo przez to, co się na niej wydarzyło, to mogą być jakieś poważne konsekwencje z tego wyciągnięte. Chociaż na początku wydawało się, że może być zupełnie inaczej. No zaczęło się bardzo niewinnie, przyszedł biegły, tak biegły tam tłumaczył rzeczy bez żadnego znaczenia, jakby zostawmy to. Później jednak pojawił się Piotr Wawrzyk, który jest taką, powiedzmy, najważniejszą osobą z PiSu, która obecnie przy tej całej komisji jest taką, no, główną podejrzaną osobą, osobą, która gdzieś tam ma problemy z prokuraturą obecnie, osobą, która została wyrzucona z list PiSu chwilę przed wyborami, właśnie dlatego, że no prawda, ta afera zaczęła być coraz bardziej śmierdząca i trzeba było się pozbyć go z list, żeby nie mieć, prawda, problemów. I zdecydowanie można go nazwać jako osobę takim symbolem tej całej afery. I co ważne, Wawrzyk deklarował dosyć mocno, że jeśli on będzie powoływany, to będzie współpracował z organami ścigania, że będzie współpracował na przykład z komisją, że on jest absolutnie niewinny, on nie łamał prawa, więc on nie ma niczego do ukrycia. No więc jak się mogło wydawać, z tym nastawieniem przyszedł, prawda, na komisję razem ze swoim adwokatem. No dostał te pytania takie, wiecie, początkowe, tam jak się nazywa i tak dalej, no odpowiedział na to. I w momencie, kiedy Szczerba, czyli przewodniczący komisji, chciał już zacząć mu zadawać pytania, to pan adwokat się zgłosił i najpierw w ogóle złożył wniosek o to, żeby pana Szczerbę, czyli szefa tej komisji, odsunąć od przesłuchiwania i odsunąć od tej komisji na ten moment, bo jego zdaniem, i co wytłumaczył zresztą, pan Szczerba nie do końca wykazał się przez jakby ten wcześniejszy moment domniemaniem niewinności w stronę pana Wawrzyka, bo nazwał go jeszcze w poprzednim roku przestępcą. No i pan adwokat uznał, że to jest takie wydawanie wyroku przed wydawaniem wyroku, więc tak się nie godzi. Szczerba poddał to pod głosowanie, dwa głosowania, bo w pierwszym się pomylił i zagłosował, a nie mógł głosować, więc były dwa głosowania, w końcu został, no i mówi, dobra, to już jakby lecimy. Na co Wawrzyk mówi, że nie będzie odpowiadał na pytania, bo w sumie no nie będzie odpowiadał na pytania, bo to są kwestie prokuratorskie, on nie może się wypowiadać. Na co Szczerba stwierdził, ale pan miał odpowiadać, na co Wawrzyk stwierdził, ale nie będę. Pan adwokat powiedział, że ale proszę go zostawić, to jest jakby jego święte prawo. Zrobił się syf na komisji, tak, no bo ludzie z PiSu krzyczą, że jakby zostaw go już w spokoju, ludzie z nowego rządu krzyczą dociskać, nie bezpośrednio, ale powiedzmy taki był vibe na sali. I nie oszukujmy się, był to moment, w którym wydawało się, że no ta komisja raczej nie będzie jakaś super ciekawa, jeśli tak to będzie wyglądać. Ale następnym, prawda, świadkiem, następną osobą wezwaną przed komisję był Edward K., który w dużym skrócie jest postacią Dużo, ale to dużo mniej znaną, która jednocześnie jest powiedzmy drugą najważniejszą osobą w całej tej aferze. Jest też osobą, za którą wzięła się prokuratura. No i Edward K. przyszedł i się przedstawił. Okazuje się, że jest on Edgarem Kobosem. Nie chce bronić swojego wizerunku, w sensie można go używać i jakby można o nim mówić właśnie w ten sposób. No i on na przesłuchanie przyszedł z trzema swoimi prawnikami. Nie? No to już było takie, dużo prawników, co się dzieje? W tej takiej swojej wolnej części wypowiedzi nagle się okazało, że chyba przyjął strategię, że już nic go nie uratuje innego niż pójście na całkowitą współpracę i sypanie wszystkich jak leci. Stwierdził bezpośrednio, że Zjednoczona Prawica zajmowała się tuszowaniem całej afery. Stwierdził, że w momencie, kiedy wyszedł z aresztu, to w ogóle pod jego domem stały jakieś takie, wiecie, nieoznakowane dziwne samochody, które no podejrzewa, że go śledziły i dziwnym trafem przestały go śledzić w momencie, kiedy PiS jakby stracił władzę. Stwierdził, że Wawrzyk został wyrzucony z list wyborczych PiSu w momencie, kiedy on właśnie wyszedł z tego aresztu, więc on jakby robi całą taką narrację, że bali się, że pójdzie do mediów i dlatego dopiero jak wyszedł z aresztu, zaczęli jakby robić jakieś rzeczy. Ogólnie zaczął rzucać nazwiskami, rzucał nazwiskami na przykład, nie wiem, no ministra spraw zagranicznych samego, który rzadziej się w tej aferze pojawiał, co do tego momentu przynajmniej. I ogólnie no trzeba przyznać, że ta otwierająca mowa pokazywała, że on będzie mówił i to będzie mówił wszystko jak leci, co nie ukrywajmy, wzbudziło pewne zainteresowanie i wszyscy byli tacy, o, będzie teraz ciekawie. Oczywiście poza osobami z PiSu, które w tym momencie miały takie ojojoj, może być przypał. Ale niestety, stwierdził on, że jako, że ma teraz to prokuratorskie jeszcze postępowanie, jakby no ma tą sprawę karną, on zapytał prokuraturę, czy może mówić i ona powiedziała, że no jakby no może mówić, ale musi na przesłuchaniu zamkniętym, bo to mogłoby zaszkodzić śledztwu, więc stwierdził, że no to nawet nie jest moja wina, chętnie opowiedział wszystkim, żeby tutaj, prawda, wziąć odpowiedzialność za swoje błędy, bo co ważne, on jakby w ogóle powiedział, że jest winny w tym tego wszystkiego, nawet się nie wypierał tego, ale no musi to zrobić na zamkniętym posiedzeniu. Tutaj znowu się zrobiła inba, bo Szczerba powiedział, no tak, byliśmy przygotowani, że coś takiego może się zdarzyć, więc mamy na to gotową salę. Na co ludzie z PiSu zaczęli reagować w sposób, ale chwila, skąd wiedziałeś, że będzie taka sytuacja? W sensie, czemu macie wcześniej już przygotowaną salę? To brzmi podejrzanie. No ale prawda, niestety skończyło się na tajnym przesłuchaniu, więc opinia publiczna nie wie więcej. Niemniej, biorąc pod uwagę to, jak bardzo wygadany wydawał się w momencie, kiedy jeszcze mogliśmy go usłyszeć, mamy wrażenie, że komisja mogła dostać niesamowite argumenty i niesamowite tam dowody i wiecie, opinie od niego. I spodziewalibyśmy się tego, że w tym momencie ta komisja do spraw afery wizowej zrobi się dużo ciekawsza niż wcześniej przewidywaliśmy. Szczególnie, że skala nadużyć, o której zdążył powiedzieć, była niesamowita, bo mówił m.in. o tym, że afera wizowa to z jednej strony oczywiście wydane wizy, ale też z drugiej strony wszelkie działania legislacyjne, które były podejmowane, także jakby specjalne ustawy były przepychane, specjalne ośrodki jakby czy jakieś instytucje były tworzone po to, żeby te wizy wydawać, więc tam naprawdę może się okazać, że jest bardzo, ale to bardzo grubo i mamy wrażenie, że no cóż, no taktyka pod tytułem w sumie to teraz jest nowa władza, jak będę bardzo pomocny, to może mi trochę odpuszczą. Jak najbardziej legitna taktyka i się nie dziwimy, tak to się robi trochę, nie? Czasami. Tam wiecie, no prawdopodobnie ani komisji, ani też prokuraturze nie zależy specjalnie, żeby przyskrzynić jakiegoś tam człowieka, który gdzieś był na dole, co on bardzo podkreślał, że on był bardzo na dole tej całej drabiny, tylko jednak zamykać tych na górze, więc jak będzie ich sypał, to faktycznie może uda mu się jeszcze z tego wszystkiego wywinąć. Więc my musimy przyznać, że jesteśmy niesamowicie ciekawi, co się stanie z nim, co się stanie z całą komisją i jak PiS przeżyje to, coś tam wydarzy, bo podejrzewamy, że może być grubo. Ale przechodząc już do następnego ważnego tematu. Ogólnie to w Polsce istnieje sobie taka uczelnia, Collegium Humanum. I ta uczelnia, poza zajmowaniem się takimi zwykłymi rzeczami, które zajmują się uczelnie, zajmowała się jeszcze jedną rzeczą, która też jest rzeczą, która zajmują się uczelnie, ale tak nie wszystkie od razu. Rzeczą taką ważną, prestiżową, nazwijmy ją, która otwiera bardzo wiele drzwi, bo zajmowała się kwestią wydawania dyplomów MBA, czyli Masters of Business Administration. To jest taki, wiecie, dokument, czy w ogóle też taki kurs, tak, podyplomowy, który ma wam otwierać drzwi do zarządzania dużymi strukturami. To jest taka rzecz, którą trenuje kadrę menadżerską. Tam się uczycie, wiecie, rzeczy od, nie wiem, księgowości, przez negocjacje, po jakieś zarządzanie zasobami ludzkimi. No to taki pełen pakiet i są to dosyć prestiżowe i takie, no nie wiem jak to nawet nazwać, poważne studia, które gdybyście chcieli zrobić gdzieś na jakimś, nie wiem, poważnym amerykańskim uniwersytecie, mi się to osobiście najbardziej kojarzy ze Stanami, no to po pierwsze są niesamowicie drogie, ale po drugie to w ogóle dostać się na nie, na dobrą szkołę, to jest jakieś niesamowicie ciężkie i żeby się tam dostać, to musicie mieć x lat doświadczenia w branży, a do tego wszystkiego już musicie wcześniej zarządzać jakąś, wiecie, bardzo dużą grupą ludzi i dopiero wtedy, jeśli myślicie o jakiejś karierze, wiecie, żeby zostać CEO jakiejś firmy, wysokiej rangi menadżerem, jakaś rada nadzorcza, coś, to wtedy idziecie na MBA-kę, która jest bardzo droga, ale no gdzieś tam zakładacie, że wam się zwróci w trakcie waszej kariery. Bo to jest mniej więcej idea tych bardzo elitarnych studiów, tak? Że są bardzo elitarne, są prestiżowe i dają wam możliwość niesamowitych zarobków, niesamowitych gdzieś tam jakby szans zawodowych. Dobra, nie będziemy mówić, tak to wygląda w Polsce, bo tego nie wiemy. Wiemy natomiast, czy okazuje się, że w Collegium Humanum nie wyglądało to do końca w ten sposób najprawdopodobniej, a przynajmniej tak twierdzi prokuratura, która wbiła się, prawda, do siedziby Collegium Humanum, aresztowała 7 osób, z czego jedną z tych osób był rektor, prawda, tego wszystkiego, no i postawiła zarzuty. No i tam poza właśnie jakimiś zarzutami w stylu hardcore'u jakiejś zorganizowanej grupy przestępczej, to chyba taka główna rzecz, która się pojawia, to jest kwestia przyjmowania korzyści majątkowych w zamian za poświadczanie nieprawdziwych dokumentów, czyli na polski podpisywanie dyplomów, mimo że komuś się nie należą. Wiecie, rzuca pewne światło na to, że jakiś czas temu pojawiały się informacje o tym, że jest to uczelnia, czy w ogóle ten kierunek stworzony po to, żeby przyjmować ludzi z PiSu, którzy później na przykład szli do jakichś rad nadzorczych, w takim celu, żeby jeśli ktoś zapyta, że a czemu to jest nepotyzm, nie? Bo w sensie ludzie z PiSu mamy na myśli nie tylko jakby działaczy PiSu, ale też na przykład, nie wiem, rodzinę działaczy PiSu, to właśnie, żeby zawsze można było powiedzieć, że nie, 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 chwila, to oni się nadają, absolutnie nie mają MBA, no przecież to jakby, jak ktoś ma MBA, to oczywiste, że się nadaje do rady nadzorczej jakiejś spółki państwowej. I jak te informacje się pojawiały, to faktycznie to tak wszyscy spoglądają, to z takim, okej, coś jest nie tak, ale w momencie, kiedy CBA tam weszło i teraz są stawiane zarzuty, no to wydaje się, że faktycznie coś było na rzeczy. No i sprawa wybuchła na nowo. Oczywiście pojawiła się cała lista nazwisk ludzi, którzy kończyli te studia, którzy właśnie dostawali te dyplomy, ich powiązania z różnymi ludźmi z PiSu, ale też pojawiły się jakieś nazwiska, nie wiem, innych w ogóle polityków i ludzi związanych ogólnie z polityką, ale nie będziemy ich przytaczać, bo po pierwsze bez sensu, a po drugie, no gdzieś tam ta lista wydaje się, że może mieć jakieś wady, to od razu powiemy, na przykład Bosak został gdzieś tam przez kogoś oskarżony, że to zrobił, po czym no on odpisał w taki sposób, który w sumie wydaje się być wiele przekonujący, bo zaczął tak argumentować, że wiecie, normalnie media się ze mnie śmieją, czy tam jakby atakują mnie za to, że nie mam wyższego wykształcenia, a teraz mnie atakują za to, że mam MBA, w sensie jakby zdecydujcie się. Więc może faktycznie jeszcze takie krzyczenie, kto konkretnie co tam robił, to nie jest najlepszy moment, bo wydaje się na razie kurz jeszcze nie opadł, ale w każdym razie no inba jest całkiem śmieszna, bo jeśli w ramach unikania zarzutów o nepotyzm stworzyłeś fejkowy <laughs> kierunek studiów, który gdzieś tam potem okazuje się być grupą przestępczą, trochę wylanie dziecka z kąpielą, w sensie wszyscy wiedzą, że jest nepotyzm, jakby trzeba było to już wziąć na siebie i być z tym okej, a może <laughs> niekoniecznie robić coś takiego. Ale no, sprawa jest śmieszna. Odniósł się do niej w ogóle Wieczorek, czyli minister nauki. On stwierdził, że jakby no tak, coś jest nie tak, no my badamy sprawę, patrzymy na to, co się dzieje, no i w ostateczności co, no nie wiem, będziemy usuwać ludziom te dyplomy, w sensie będziemy jakoś je odwoływać, znaczy nie my, tylko sąd, co prawda, ale będzie trzeba jakąś taką ścieżkę do tego prowadzić. Jak to będzie wyglądało, zapytacie? I to jest nasza ulubiona część jego wypowiedzi. To powiedział coś w stylu, że w sumie to nie wie, bo nigdy nic takiego nie miało miejsca. Jest jakiś taki precedens troszeczkę, żeby powstał taki, wiecie, no fejkowy czy no kierunek studiów, który jest taką przykrywką, że dosyć hardcore. Więc oczywiście jeśli tam było nadużycie prawa, no to jakby zostanie rozwiązane, ale jeszcze nie dokładnie wie jak. Całkiem nas, musimy przyznać, bawi. I druga rzecz, którą jeszcze powiedział, która też uważamy za całkiem taką, no w punkt i śmieszną, no to jest, bo powiedział, że no ale zaraz ktoś się znajdzie, to będzie mówił, że karamy studentów tym, że prawda, odbieramy im dyplomy, a oni mogli nie wiedzieć, że biorą udział w takim skamie. To tutaj, żeby zacytować, z całym szacunkiem, jeśli ktoś płaci za studia MBA przez jeden semestr i otrzymuje dyplom, to doskonale wie, jaki jest poziom tej uczelni. Ciężko się nie zgodzić. W sensie dostrzegamy ten point, musimy to przyznać, jakby jest to całkiem, całkiem ciekawe. Nie wiem, przepraszam, ale jest to po prostu jakaś strasznie absurdalna sytuacja, żeby stworzyć kierunek studiów po to, żeby nie było zarzutów o nepotyzm, kiedy i tak wszyscy robią zarzuty o nepotyzm. To jest strasznie zabawne po prostu. Kwestia polsko-ukraińsko-rolniczo-światowa tak naprawdę. W szybkim, ale jednak omówieniu, które chcielibyśmy zrobić, bo rzeczy ważne. Po pierwsze, protesty rolników no nie ustępują. Mieliśmy obrazki z Brukseli, w której no były takie bardzo żywe obrazki, zresztą trzeba przyznać, no bo walka szambowozu z policją była czymś, co faktycznie było ciekawe do oglądania, więc to trzeba przyznać, że w Brukseli się bawią rolnicy, jakby byli we Francji co najmniej. No ale prawda, to są obrazki z zagranicy teraz. Nie podejrzewamy, żeby zawsze, chociaż te słowa mogą się bardzo źle zestarzeć, ale nie podejrzewamy, żeby podobne miały miejsce w Polsce, ale jednak protest rolników w Warszawie będzie miał miejsce. Oczywiście to, przeciwko czemu protesty rolników mają miejsce, tłumaczyliśmy w naszym filmie o protestach rolników, ale tutaj bardzo szybko przypominając, zagraniczni rolnicy głównie przeciwko nowemu Zielonemu Ładowi Unii Europejskiej oraz przeciwko spadkowi cen skupów i tego, że wiecie, dużo zagranicznej żywności, czy tam żywności spoza Unii Europejskiej wpływa na europejskie rynki. Też tam mają problemy czasami z wewnętrznymi rynkami. W Polsce de facto to samo, protestują rolnicy, tylko w naszej opinii to już mówiliśmy w trochę odwrotnej kolejności, nie? Czyli tym ważniejszą kwestią jest kwestia importu żywności z Ukrainy, czy produktów rolnych z Ukrainy, a druga sprawa to jest Zielony Ład, w sensie one obie są ważne, ale wydaje mi się, że ta Ukraina w Polsce jest dużo ważniejsza i taka aktywniejsza w głowie, co oczywiście generuje cały czas napiętą sytuację, czy to na granicach, czy to w innych miejscach. No mieliśmy teraz całe te wydarzenia związane z wysypywaniem ukraińskiego zboża z pociągów, czy też, no nie wiem, tych informacji o gwoździach, które podobno leżą gdzieś tam na przejazdach, żeby przebijać opony ciężarówek. Tylko tutaj warto pamiętać i jakby jednak się nad tym zastanowić, że trochę nie wiadomo, kto to robi, w sensie to tak, to mogą być jacyś rolnicy, to mogą być jacyś, nie wiem, nie rolnicy nawet, tylko jacyś inni wkurzeni obywatele, a to równie dobrze mogą być jakieś, wiecie, rosyjskie służby. W zamian gdzieś bardzo mocno jest podnoszone, że cały czas nie wiemy do końca, co się stało i jednak należałoby zachować pewnie jakiś taki poziom zachowawczości w ocenach, o może w tą stronę. Aczkolwiek co by to nie było, na pewno nie wpływa pozytywnie na nasze relacje z Ukrainą, które są ostatnio napięte, prawda? Gdzieś tam mówi się o tym, że Andrzej Duda nie dostał zaproszenia na rocznicę, drugą rocznicę wybuchu wojny w Ukrainie, a właściwie, że jego zaproszenie zostało wycofane, przy czym kancelaria prezydenta dementuje to bardzo mocno i mówi, że absolutnie tak nie było, że tam, wiecie, zaproszenie dostawali jacyś premierzy i tak dalej, nie do końca prezydenci. Znowu bardzo sprzeczne informacje, mamy jakieś napięcie na linii Tusk-Załęski, więc ogólnie ta sytuacja między Polską a Ukrainą nie jest najlepsza w tym momencie, nie ma co się oszukiwać. A no to wszystko, gdyby było mało ciekawych informacji, no to byliśmy spotkanie w Paryżu, w sprawie Ukrainy, tak? No i co? No spotkanie oczywiście skończyło się na tym, Andrzej Duda gdzieś z niego wyszedł i powiedział, że no tam ta kwestia amunicji, tak, żeby dostarczać Ukrainie amunicję, że takie, wiecie, zacieśnianie tej szeregów i jakaś większa mobilizacja to jest to wszystko, o czym się rozmawiało, ale nie oszukujmy się, tematem przewodnim i tematem, który w ogóle ukradł całą tą konferencję, całe to spotkanie, cały ten szczyt, była rzecz, którą gdzieś tam wyciągnął premier Słowacji, zanim w ogóle jeszcze na ten szczyt pojechał. Mianowicie kwestia planów dotyczących wysłania żołnierzy zachodnich na terytorium Ukrainy, czyli jakąś takie zaangażowanie NATO do Ukrainy, nie wiadomo w jakiej formie do końca, ale też, że jakby może nie jakby NATO jako całość, tylko bardziej jakąś koalicję chętnych na poziomie umów po prostu między jakimś państwem a Ukrainą i o tym się zaczęło dużo mówić jeszcze przed tym szczytem. No i on się odbył, prawda, no i Andrzej Duda gdzieś tam wyszedł, no i skomentował to tak, że faktycznie to była podnoszona rzecz, to bardzo mocno podnoszona rzecz, taki jeden w ogóle z głównych tematów, jeśli nie główny temat, i nie ma co do niego zgody. Na pytanie, czy gdzieś wzrasta poparcie dla tej idei, powiedział, że nie może tak powiedzieć, czyli sugeruje chyba to, że nie, nie wzrasta. No i gdzieś tam szedł w stronę mówienia, że absolutnie tutaj żadne decyzje nie zapadły i bardzo unikał powiedzenia, że wysyłamy militarną pomoc do Ukrainy. W sensie bardzo to wyraźnie jakby podkreślał, że tego nie mówi, więc powiedzmy, że gdzieś tam to był komunikat. Najbardziej bojowa wydaje się w tym momencie być nastawiona Francja. Macron po prostu leci już po całości. Trochę chyba wprost jako jedyny przyznaje, że on wydaje się tak trochę za tym planem, w sensie nie mówi, że jest za, ale mówi, że absolutnie nie można go wykluczyć, nie można się od niego odcinać i że no prawda, tutaj będzie trzeba reagować, bo Putinowi nie wolno pod żadnym pozorem wygrać tej wojny. Więc wydaje się, że zdecydowanie ten kurs polityki międzynarodowej Francji w ostatnim czasie, który się bardzo mocno kieruje na Ukrainę, gdzieś tam będzie utrzymywany. Oczywiście cały czas pytanie brzmi, czy to jest w ogóle prawdziwa rzecz, która się pojawia w dyskursie i czy to jest coś, co jest realne do wydarzenia się, czy bardziej jest to kwestia na przykład tego, żeby wywierać presję na Putina właśnie za pomocą tego typu deklaracji i trzymania go w niepewności. To jest związane z tym, że wiecie, czasami się mówiło o tym, że Europa za szybko powiedziała, że absolutnie nie wyśle żołnierzy na Ukrainę i było to niesłuszne zagranie, bo nawet gdybyśmy mieli tego nie robić, to po prostu, wiecie, to widmo powinno gdzieś tam nad Putinem wisieć. Czy faktycznie tak uważają, bo jakby my nie mamy zielonego pojęcia dla jasności, my nie wiemy, więc jakby tylko rzucamy to, że no jakby gdzieś tam są dwie opcje. A żeby zakończyć to jakkolwiek na pozytywnej nucie, tak to nazwijmy, to Sikorski, prawda, jego przemówienie w ONZ-cie. Wszyscy się tam rozpuszczają nad tym, jakie to jest w ogóle super przemówienie, jak super, jak ładnie powiedział i jak fajnie zgniatał gdzieś tam przedstawiciela Rosji. No fajne było, w sensie musimy przyznać, był to viral, poszedł na cały świat, ogólnie Sikorski ma jakiś gigantycznie dobry moment w tym momencie swojej jakby takiej kariery na poziomie wizerunku, jest odbierany pozytywnie przez niemal wszystkich w Polsce. Do tego wszystkiego, jakby wiecie, no po prostu lata po mediach amerykańskich i faktycznie no trochę robi Sikorskiego w tym rozumieniu, że wpuszczają go po prostu wszędzie na salony, bo po prostu zna tam ludzi, więc trochę ta rzecz związana z tym, o czym mówiliśmy a propos Sikorskiego, jak przedstawialiśmy chociażby skład rządu i tam omawialiśmy go, no to się sprawdza, nie? No Sikorski pod tym względem ma niesamowitą przewagę nad kimkolwiek innym, że ma te kontakty, nie? Co jakby w tej dyplomacji robi bardzo dużą różnicę. A do tego zaskarbia sobie punkty, więc to myślimy, że jest jakoś tam pozytywne z perspektywy Polski, więc na tym gdzieś tam to możemy zakończyć. Więc bardzo dziękuję wam za uwagę, zostawcie lajka, zostawcie suba, no będzie bardzo miło, będzie nasze filmy, to strasznie film, serdecznie go polecamy. To jest nasz Instagram, serdecznie go polecamy. My staramy się starać dla was, dziękujemy bardzo naszym patronom. Cześć!